Siema, tu Master Hyzio, witam was w sto czterdziestym szóstym odcinku z Minecrafta. A w tym odcinku e, jakby podsumowanie tego tygodnia, który był no, niezwykle dla mnie zajebisty. Bo jeszcze nigdy takiego, czer- takiego początku czerwca nie miałem, żebym z taką intensywnością przesyłał filmy. Zaczęło się wszystko tydzień temu. Przesłałem odcinek Minecrafta, później trochę z Trackmanii i teraz Minecraft. <laughs> No jakby tak szczerze powiedzieć, to trochę szkoda, że się ten tydzień skończył już. <laughs> Niedziela. Tak jak niegdyś Big Cyc śpiewał. Ale za to niedziela, ale za to niedziela, niedziela będzie dla nas. Tu, du, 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 du. Ale za to niedziela, ale za to niedziela, niedziela będzie dla nas. No. Niedziela. Później poniedziałek, nowy odcinek Blok Ekipy. Wtorek, nowy odcinek Widzę Głosy. Środa, powtórki kiepskich na Polsacie. Czwartek, klasyki Mastera. Piątek, jakiś film, film na T V N-ie. Sobota. E tam, weekend to już, weekend to już sobie zajebiście leci. Dobra. Przed sobą mam Monstera. Monster Ultra, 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 Ultra Citron. Dobre! Bardzo dobre! Bardzo dobry Monster. Rocz, rocznik siedemdziesiąty trzeci. La Citrone, La Citrone de la France. No, no dobra. No te, ten tydzień był intensywny, bo co odcinek to coś przy sobie miałem. <laughs> Czy Pepsi, czy Cole, czy Monster, czy chipsy. Ale, ale wiesz jak to jest. Jak coś się kończy, to później trzeba to kupić. I tak niestety też jest.
Że jak to zwykłem mawiać, coś się kończy, a coś się zaczyna. Tylko że jak coś się kończy, a zaczynasz ponownie, to wtedy myślisz tak.
Oh shit. Here we go again.
No właśnie. Tak więc, co ja mam powiedzieć? Zaczęło się od soboty, ósmego czerwca dwa tysiące dziewiętnastego roku. Przyjechała do mnie rodzina ze Żmigrodu i z Rawicza na kawusie z okazji mojej dwudziechy. Później szybciutko pojechałem do Wąsosza. W niedzielę pojechałem rowerem do, do, do Rawicza. No i taki później maraton się zrobił. Maraton minecraftowy. Ale to nie pierwszy taki maraton. Dobra. Skoro już tak latam i zapierdalam tym swoim ludzikiem, to może omówię szesnastego czerwca. Jak wyglądał szesnastego czerwca u mnie na przestrzeni lat? osiem lat temu, to nie wiem, ale chyba zakończenie było? Czy w któryś inny dzień? Chyba przed Bożym Ciałem, bo zresztą nieważne. dwa tysiące dwunasty, szkoła, już byłem myślami o wieczorku. dwa tysiące trzynasty niedziela, przyjechała do mnie rodzina z Leszna, kiedy w tym samym czasie ja robiłem trasy z Trackmanii. Summer Master Track. dwa tysiące czternasty, poniedziałek, strzeliłem hat-tricka. dwa tysiące piętnasty, dwa tysiące piętnaście miałem w dupie wszystko. dwa tysiące szesnaście, a też takie tam sobie. dwa tysiące siedemnaście, Dni Rawicza. Czadoman w Rawiczu, pamiętam. Czadoman w Rawiczu. dwa tysiące osiemnaście, drugi dzień Dni Rawicza. I mogłem liczyć na to, że w tym roku będą Dni Rawicza, ale no jak widać Rawicz wyrolował mnie nieźle. I zamiast tego tygodnia, czternasty, piętnasty, szesnasty, za trzy tygodnie dopiero będą Dni Rawicza, na które zapraszam. I też dziewięć lat temu Metallica, właściwie Big Four zagrało w Warszawie. Święta czwórka metalu. Anthrax, Slayer, Megadeth, Metallica. To, to, to było coś. I, i Robert Trujillo mówiący po koncercie: zajebiście! <laughs> Dobra. Nie wiem. Chyba skończę odcinek, bo... <sighs> Okej. Więc to było tyle, no to nara.